Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about vodka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka?
Część sto pięćdziesiąta pierwsza. Spotkanie po latach. Demony po jakimś czasie zadomowiły się na terenie do tego stopnia, że nie przeszkadzał im całodobowy monitoring i to, że mieszkali pod wodą. Nadszedł jednak czas, aby po uleczeniu ran rozpocząć poszukiwania sposobów na pokonanie lub chociaż osłabienie Eskaliasa. Możliwości były jednak ograniczone, bo migranci mogli albo chodzić po dużym placu głównym, odciętym od reszty ogromnego miasta, lub odlecieć. Za sprawy krajowe pierwszy się zabrał Ubartos, a żeby nie wyszło na to, że działa tylko na korzyść Kuwerczyków, zabrał ze sobą Swalosa, bo królowie byli zajęci pracą papierkową związaną z uchodźcami. Demony wezwały Gironlara, który miał ich zaprowadzić do przywódcy. On się nie zgodził, ponieważ miał u siebie gościa i kazał zaczekać. Gość następnie przybył do strefy zamkniętej. Był to Ruger Ach z przesyłką z Mgławicy. Mędrzec zakradł się do lasu, gdy Eskalias walczył z pogromcami i wydarł korzeń Wibertusa, który posadził w donicy i dał nadzieję na odrodzenie umysłu lasu. Dodatkowo spotkał wilkołaki, każące przekazać demonom, że bracia czekają i wiedzą, jak pokonać złego brata. Ruger Ach dokończył słowami od siebie. Ktoś nazywany przez wilki bratem ma coś, co jest w stanie na pewno pokonać Eskaliasa, a tymczasem wilkołaki przeniosą się na Ikrahan, gdzie będą przechylać szale zwycięstwa na tyle, na ile jest to możliwe w ich stronę, jeśli uciekinierzy pomogą uratować to, co przetrwało. Gość oddał sadzonkę Agernanosowi i kazał się nią zaopiekować. Król się zgodził i obiecał, że nawet jeśli zajmie mu to wieczność i straci przez to rozum, to nie podda się i znajdzie pradawnych, którzy raz już im pomogli, więc może i mogą to zrobić drugi raz. Ojciec schował roślinę, przyzwał Baltazara i zabrał go na podróż w poszukiwaniu magicznego śladu, choć jednego żyjącego pradawnego. Tak, Wibertus jednak przeżył. Wiadomo, że w chwili takiej, jakiej jest, czyli jest kawałkiem korzenia z kawałkiem patyczka wystającego ponad glebę, nie jest w stanie nic zrobić. Wilkołaki się odezwały, a skoro wilkołaki się odezwały, to znaczy, że już jest niebezpiecznie. Działają na korzyść Ikrahan i smoków tam znajdujących się. Oczywiście nie walczą w taki sposób otwarty, tylko po prostu działają w taki sposób, jak wilkołaki manipulujące czasem powinny się zajmować, czyli Cofają czas i tak naginają sytuację okolicznościową, żeby wyszła ona jak najbardziej korzystnie dla wilkołaków albo dla sojuszników, więc na przykład przeciwnik sobie biegnie ścieżką, to wilkołak cofnie czas w taki sposób, że gałąź odpadnie akurat na łeb wroga, a żeby to zrobić, cofnie się pięćset lat wstecz i na przykład nakuje tą konkretną gałąź specjalnym preparatem z trucizną, co spowoduje, że za te paręset lat, jak dojdzie do walki, to ta gałąź idealnie w tym momencie spadnie. Na przykład w ten sposób, tak? W ogóle się dziwię, że jaszczury wpuściły Rugeracha na planetę, aczkolwiek podejrzewam, że to jest też kwestią tego, że tonący brzytwy się chwyta, więc przywódca Teriny go wpuścił, żeby jak najszybciej pozbyć się demonów i przy okazji pozbyć się demonów Eskaliasa i samego Eskaliasa. No, do następnego odcinka.